Road boy this, mash up the place. You are me, and I am you.
Okej, witajcie moje ziomeczki bardzo serdecznie. Ja jestem Kanciasty i wiem, <laughs> to, to znaczy nie wiem, czy miło mnie widzieć po tej przerwie, ale ale po prostu nie wiem, nie miałem ochoty do, ochoty do tego nagrywania i wrzuciłem filmik, że mój film, że że niby kończę z nagrywaniem, ale jednak to nieprawda, ponieważ powróciłem i mam nadzieję, że się cieszycie. I jak wiecie, moja... Na moim kanale było też porubio, polu, było też polubionych kilka filmów z pet shopów, ale moja siostra korzystała z mojego telefonu na YouTubie, więc sorry. I cóż, zobaczymy to. Dawno nie grałem w Need for Speeda. Ale dobrze. Ała, moje uszy. Mam na full dźwięk w słuchawkach, więc... I co? Mam nadzieję, że niedługo pojawi się jakaś seria z Gothica czwórki i będzie naprawdę gites. Tak dokładniej to jest Upadku Starif. Yy, mam, yy, ona się pojawi jakoś po świętach, więc będzie fajnie. Naprawdę. Yy, cieszę się, że znów jestem na tym koncie, no, ponieważ fajnie wtedy było. Tak, było wtedy bardzo fajnie. Yy, teraz co? Mam zamiar rozwijać bardziej swój kanał. Kontynuujemy.
O Jezu, ale lagi. Nie za bardzo mogę teraz mówić, bo mnie Need for Speed zagłusza. Sorry. E no. Ja już nie wiem, jak ja nitro włączam. Ale...
Uda mi się, uda mi się, nie no. Kurwa. A myślałem, że będzie tak fajnie. Cóż, widać, straciłem formę. No, dawaj. No to co? Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za to, że obejrzeliście ten film i błagam was, subskrybujcie mnie, bo to jest, to jest rzecz, dzięki której wiem, że ktoś mnie ogląda. No to nara. O, bym zapomniał. Yy, przez święta raczej filmów już nie będzie, więc szczęśliwych, wesołych świąt, żebyście dostali fajne prezenty i tak dalej. No to nara.